Od 11 lat wspólnie spotykają się, by kolędować. Pomysł księdza Tomasza Stawiaka i księdza Zbigniewa Tracza z 2009 roku wrósł na stałe w historię Jawora, a Słowo Boże i śpiew od lat przyciągają do kościoła pod wezwaniem Ducha Świętego, jaworskiej perły Unesco, wielu wiernych różnych wyznań.
Drodzy, Jezus Chrystus nie narodził się dla wybranych, ale Jezus narodził się dla każdego, kto pragnie Go przyjąć w swoim życiu. I właśnie dlatego się tutaj dzisiaj gromadzimy, aby odpowiedzieć na to piękne Boże zaproszenie.
Na coroczne kolędowanie zaprosiły dzwony Kościoła Pokoju, Wiara, Nadzieja i Miłość. I właśnie w tym klimacie przebiegło ekumeniczne spotkanie.
Wspólne kolędowanie już po raz 11 zaczęło się i trwa.
Tak, ja już nie pamiętam kiedy, już tacy dojrzali jesteśmy, no ale trwa, jak widać frekwencja dopisuje, cieszymy się, ludzie zadowoleni, dzień radosny, święto radosne. Tak jak powiedzieliśmy, musimy łączyć w odróżnieniu od tego, co się dzieje w świecie i mam nadzieję, że nam się udało.
Oczywiście, że się udało i dzisiejsza frekwencja pokazuje, że dążymy do tego, co nas łączy, dążymy do tego, aby być ze sobą, aby cieszyć się sobą i to jest najpiękniejsze.
Tak jest.
Byliśmy 11 razy i czekamy na kolejne. Tak z zadowoleniem komentowali uczestnicy spotkania.
Ciepło na sercu, wspaniała atmosfera, oderwanie się od codzienności, czyli cel osiągnięty organizatorów i tradycji miasta i duchownych.
Bardzo fajna i oby jak najwięcej. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że w Jaworze w takiej perełce my możemy uczestniczyć i swoim głosem dać to świadectwo wiary i wszystkiego.
To jest takie piękne, że jaworskie parafie różnych wyznań potrafią w jednym dniu połączyć się wspólnie i pokazać takie przesłanie, że wszyscy jesteśmy jednością i powinniśmy koncentrować się na człowieku, na dobroci. To są najpiękniejsze wartości, które możemy dzisiaj zabrać ze sobą, oczywiście po pięknym kolędowaniu.
Piękna inicjatywa, frekwencja bardzo dopisała. Cieszymy się, że kolejny raz, już 11, mogliśmy wspólnie razem jako chrześcijanie w Jaworze świętować, kolędować, mówić o tym, jak Bóg przyszedł na świat, jak niebo spotkało się z ziemią.
Dzwony nas witały, a teraz nas żegnają, żebyśmy dalej nieśli tą radość, pokój do serc ludzkich, mimo tych zawirowań w współczesnym świecie, żebyśmy się z sobą bratali i żebyśmy umieli sobie przebaczyć, darzyć się szacunkiem, miłością i wsparciem. Niech Bóg, niech Słowo, które stało się Bogiem, nas umacnia i prowadzi. Pokój niech będzie z wami w waszych domach. Wszystkiego dobrego w tym nowym roku.